Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny dzień, kolejne przesadzanie, tym razem Musa Balbisiana. Krótko o tym bananie, to jest przyrost jednoroczny z roku dwa tysiące dziewiętnastego, ponieważ on w sumie, w sumie bulwa jest dwuletnia, ale przyrost jest jednoroczny, ponieważ z dwa tysiące osiemnastego na dziewiętnaście zimą prawie mi padł. No i musiał startować od praktycznie, od, praktycznie od zera, od, od takiej sadzonki lub mniejszej. Przezimował dosyć spoko. Na niektórych moich wcześniejszych filmach widzieliście go już z dużym liściem. No, po wyciągnięciu właśnie na, na, na słoneczko, na wiatr, ten liść został i przypalony, i porwany, także stwierdziłem, że nie ma sensu. Obciąłem tego banana i do, a dlaczego tak mocno go obciąłem? Ponieważ Musa balbisiana tworzy bardzo duże e, mm, odstępy pomiędzy kolejnym liściem, tworzy bardzo długie e, te cholewki liściowe. <clears throat> I e, no, obcinałem do tego momentu, aż nie znajdę e, zaczątku nowego liścia wewnątrz. Kurde, koty miauczą, się marcują w kwietniu. E, no i trochę, trochę musiałem tego liścia, y, banana ściąć, no to ściąłem go gdzieś może nawet z piętnaście dwadzieścia centymetrów. Aż właśnie, tak jak mówię, do, do momentu, kiedy nie zobaczyłem tego wychodzącego czubka nowego liścia i na tym etapie zostawiam. Yy, przesadzam go. Takie samo wiadro. Yy, to wiadro nie ma wyglądać, ono ma działać. Później będzie wyglądać, bo jak porobię z tego doniczki, mam nadzieję, że się uda. Yy, na razie jest we włóknie kokosowym. Zimowana była w piwnicy. Yy, później ją właśnie, yy, nie pamiętam kiedy, chyba w lutym. Styczeń, luty chyba. Wniosłem ją do ciepłego naganek, bo już tu się środek miała zczerniały, też musiałem obcinać. W ogóle obcinałem ją chyba już trzy razy tej zimy. No i zasypałem ją właśnie tylko włóknem kokosowym, podlałem i zaczęła rosnąć. To wiadro jeszcze nie ma dziur w dnie, dlatego muszę to wyciągnąć, żeby te korzenie nie zgniły, bo też została zmoczona przez, ostatnio przez deszcz i na pewno tam na dnie jest sporo wody. No nie wiem, bo nie wyciągałem, zaraz co się przekonamy. I nawiercę dziury i też tak samo jak wczoraj tego Dwarf Cavendish posadzę ją w, w kompoście.
Aby tylko się fajnie ukorzeniła. No i w maju do gruntu. No to za dwa tygodnie może. Dobra, wyciągamy, wiercimy dziury. Ok, tak to wygląda po wyciągnięciu. Ja zapomniałem, że na dnie e, donicy była e, ziemia uniwersalna. Jak widać już zczerniała, ściemniała, a, mia a miała kolor taki sam jak ta e, od Dwarf Cavendish. No, ściemniała ziemia, w której była e, Balbisiana zimowana. Górę zasypałem włóknem kokosowym, żeby się ukorzeniła. No i teraz przesadzę do, do czegoś lepszego. Niech się budzi. Jak tu z tymi odrostami? Czy oddzielam odrosty? Nie, nie oddzielam odrostów. Banany mają rosnąć w ładnej kępie. O, tutaj chyba będzie szedł kolejny odrost. Albo korzeń. Nie, raczej korzeń. W ładnej kępie, a nie jakieś pojedyncze badyle sterczące. Banany w naturze rosną w kępach, a nie w pojedynczych. Poje-, nie, nie pojedyncze badyle, tak? Dobra, no to muszę tylko wywiercić dziurkę we wiadrze i posadzimy w kompoście. Dziurki nawiercone. E, czego użyłem? No użyłem takiego szesnastomilimetrowego pióra, tak? O Boże, jak mi się powiększyło. Moment, co ja tu narobiłem? O, dobra. Takie coś. I tak to wygląda. Jedna dziurka dodatkowo, pokazowo. <laughs> Czy sypać na dno keramzyt? Chyba nie będę sypał. Zmieszam tą ziemię e, uniwersalną, która była, bo ona nie była wykorzystana w sumie przez banana, e, z kompostem. Bo tego kompostu to musi mi starczyć na wszystkie banany, a za dużo go nie mam. Dobra, robimy mieszankę. Wiecie co? Wpadłem na pomysł, żeby na dno jako taką luźniejszą warstwę użyć tego kompostu. Co przesiałem, to, to zostało to te grube kawałki. No w sumie e, tam też się porobiły grudy z takiego, no też z przerobionego kompostu, czyli z takiej ziemi podczas e, siatk-, sitkowania, przesiewania. E, no ten, e, jak to się mówi, ten kompost jest wilgotny, no i się tworzyły takie okrągłe grudeczki.
które też zostaną wykorzystane przez banana. No mam nadzieję, że obrośnie mi tą doniczkę do maja. Jak nie, to nie, no trudno, ale zawsze coś tam dostanie więcej do jedzenia. Więc użyłem tego. Tutaj już mieszanka jest zrobiona z, no, z większością tej ziemi, co tutaj była. No i sadzimy. No i już tak by to wyglądało. Musa balbisiana przesadzona do kompostu, dziury porobione. Teraz ląduje na słońcu i się wygrzewa. Jeszcze mają być chłodne noce, także będzie wnoszenie, wynoszenie. No ale trudno. Aby do, aby do, do wiosny. <laughs> Aby do ciepłych dni i nocy. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Będą jeszcze kolejne filmiki z przesadzania kolejnych bananów. Zapraszam serdecznie. Cześć.